Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Siemano, witam Was w dylematach przed kolejką numer 9. Co tu dużo mówić, kolejka numer 8 była co najwyżej średnia, jak mawia klasyk. No ale z plusów no, mamy już szybką okazję, żeby się zrehabilitować, ponieważ kolejka numer 8 zakończyła się w poniedziałek meczem Chrisa Wooda i zaczyna się już w piątek meczem Chrisa Wooda i to przeciwko Leicester, więc kto ma popularnego Krzyśka Drewno, który uratował moją kolejkę, to po pierwsze zostawia łapkę w górę, po drugie będzie się cieszył pewnie z kolejnych punktów, które przydarzą się już w piątek. A w piątek, poprzedzając mecz właśnie Nowozelandczyka, będzie Deadline Live, który wystartuje o 18:30, także pamiętajcie, że tym razem składy musimy zapisać troszkę wcześniej niż to zwykle bywało w tym sezonie, więc to jest taka ważna adnotacja. Też we wtorek był odcinek z Adamem Grupińskim, Form or Not, ciekawa, czasami zabawna dyskusja, zapraszam również serdecznie. No i zapraszam Was serdecznie teraz, żeby zobaczyć mój skład i moje punkty w kolejce numer 8, bo naprawdę jest na co patrzeć. Jest to całe 31 punktów. Palce lizać, naprawdę. Jedynie co mogę tutaj powiedzieć, to że w końcu mogę się poczuć jak ludzie, których spotykam gdzieś tam w losowych sytuacjach, czy ludzie, którzy piszą mi komentarze pod filmami i mówią, że przeze mnie coś zrobili w Fantasy Premier League. No to tym razem to czat tutaj zdecydował, że mam posadzić na ławce Mykołenkę, a wziąć Trenta Alexander-Arnolda do składu. Tam było 80% do 20 właśnie dla Trenta, a to ostatecznie Ukrainiec zdobył 7 punktów, gdy Trencik miał 2. Oczywiście sobie żartuję, każdy decyzję w swoim składzie podejmuje sam i warto o tym pamiętać. Więc co do mojego składu, no to punkty dali tylko Rogers, Wood i tyle. W sumie nie ma co więcej dodawać i lecimy z kontuzjami przed kolejką numer 9. I tutaj sporo się dzieje. Trzeba powiedzieć, że sporo się dzieje, bo po pierwsze jest Saka. Ten w sumie case jest ciężki do oceny jak zwykle, ponieważ Arteta trąci nas jakimiś różnymi wypowiedziami. Raz powie, że zobaczymy, raz powie, że jeszcze nie trenował, więc mało prawdopodobne, że zagra w weekend. Ale z drugiej strony gdzieś tam w prasie coraz więcej mamy, w prasie, w sensie na Twitterze, coraz więcej pozytywnych informacji czy wieści, że Saka ma być gotowy na Liverpool. I jeśli ja miałbym oceniać, wydać swoją opinię, to mi się wydaje, że Saka zagra. W sensie ja już tydzień temu mówiłem, że Lee Carsley mówił po tym pierwszym meczu, czyli po urazie Bukayo Saki, że on nie jest aż tak kontuzjowany, że nie jest to nic poważnego. Oczywiście uraz jest, bo Bukayo Saka z urazem gra od pewnie 2 lat, czy coś w tym stylu, tylko po prostu, że jego kondycja meczowa, jego dyspozycja nie jest przekreślająca, żeby miałby nie zagrać już w tym meczu ostatnim. No nie zagrał, więc teraz wydaje się, że jest jeszcze większa szansa, że zagra. Niemniej ja już Sakę sprzedałem.
Ale o tym powiem też później. Także co do Saki, to raczej jestem pozytywnej myśli, ale zobaczymy. Nie nastawiajmy się, że dowiemy się czegokolwiek od Artety, może jakieś wycieki się pojawią, choć też będzie bardzo ciężko, bo ten mecz Arsenalu z Liverpoolem jest dopiero w niedzielę. A skoro o Liverpoolu, to też warto odnotować, że Diogo Jota zszedł z urazem w meczu z Chelsea i był poza kadrą meczową w lidze. Nie wiemy w sumie na razie więcej, co się z nim wydarzy. Tam była jakaś kontuzja żeber, więc może to być nawet tydzień, dwa przerwy, a może być troszeczkę dłużej, więc to jeszcze do monitorowania. Do monitorowania również Son, ale tutaj to, że nie trenował w środę, o niczym nie świadczy, raczej był to odpoczynek przed meczem w Lidze Europy. Po prostu Odobert ma zagrać w tym spotkaniu, więc jakoś to nie dziwi, że Son dostał odpoczynek, skoro był wcześniej kontuzjowany. Więc raczej to było takie zwykłe chuchanie na zimne, ponieważ on był poobijany. Na GW9 powinien już wrócić Branthwaite, nie wróci na pewno jeszcze Kevin De Bruyne, Doku i Grealish wypadają na jakiś czas, Grealish na 7-10 dni, Doku na trochę dłużej, więc jest szansa, że Foden w końcu zagra w wyjściowej jedenastce. Nie wiadomo, czy zagra Welbeck, Welbeck został w ogóle zniesiony na noszach w tym ostatnim meczu, w ostatniej kolejce, ale później w sumie wracał już z drużyną wspólnie do Brighton. Poza tym już sam mówił, że jest prawie gotowy do treningu, więc jeśli miałbym drugiego napastnika w Fantasy Premier League w tym sezonie, to bym go raczej zostawił. Co do jeszcze innych wieści, no to Wissa już wrócił do składu i grał tydzień temu w meczu z United, było tam 24 minuty bodajże, więc teraz jest szansa, że wyjdzie w pierwszej jedenastce. A co do meczów w tygodniu w Lidze Mistrzów, to gdzieś tam sobie najbardziej odpoczęli Gvardiol, Robo, Diaz i Watkins. Salah w sumie też zagrał około 60 minut. Reszta pierwsze składy i gdzieś tam wysokie wyniki, jeśli chodzi o minuty, więc nie najlepiej. Pewnie gdzieś tam się będą martwić, czy posiadacze Rico Lewisa przede wszystkim, choć też już mówiłem tydzień temu, że on po prostu gra w każdym meczu w tym sezonie poza meczem z Arsenalem, więc to też nie jest, to o niczym nie świadczy. Także jeszcze na koniec żółte kartki, po cztery mają Burn i Semedo z bardziej kluczowych zawodników, a po 3 Ait Nouri, Palmer, Semenyo, Jackson, Vardy. Warto o tym pamiętać, że po piątej żółtej kartce jest jeden mecz pauzy. Idziemy dalej, idziemy do statystyk drużynowych po 8 kolejkach Fantasy Premier League. Najpierw zobaczymy sobie na non-penalty expected goals. Pierwszy jest Tottenham, drugi jest Arsenal. Warto jednak zauważyć, że bardzo dużo z tego wyniku wyśrubowali w tych dwóch meczach w GW6 i 7, czyli domowe mecze z Leicester i Świętymi. Poza tym co najwyżej średnio, jeśli chodzi o tą ofensywę Arsenalu, trzeba szczerze powiedzieć. City. Trzecie jest City, a City w ogóle jest ciekawą drużyną, jeśli chodzi o ostatnie spotkania, bo wyglądają bardzo słabo w ofensywie. O tym też chwilę jeszcze powiem później. Z takich drużyn, które przez cały sezon w miarę wyglądają równo, równo dobrze, mamy Liverpool i Chelsea. Myślę, że są to ekipy dość godne zaufania. Szary koniec, Ipswich, Leicester, Wolverhampton, Crystal Palace.
Myślę, że poza Wolverhampton, gdzie wiadomo, że było to determinowane fatalnym kalendarzem na starcie sezonu, raczej ta trójka drużyn, czyli Ipswich, Leicester, Crystal Palace, raczej nie interesuje się tymi zawodnikami z tych drużyn, w skrócie mówiąc. Przejdźmy do statystyk defensywnych. Tutaj takim dominatorem totalnym, jak Pudzian kiedyś w Strongmanach, jest Liverpool i w sumie też jak Arsenal w poprzednim sezonie. Te występy, te wyniki przypominają mi Arsenal z poprzedniego sezonu, ponieważ Liverpool po raz kolejny, mimo tego, że stracił bramkę w meczu z Chelsea, no to ten jednak wynik, jeśli chodzi o oczekiwane gole stracone, był poniżej 1 i w tym sezonie tylko raz stracili, dopuścili w sumie do większej liczby sytuacji, czyli w kolejce numer 3. Spoko też wygląda wciąż Tottenham, City wygląda spoko, ale nie zachowuje czystych kont. Stara śpiewka, wiemy, jak to wszystko wygląda. Co do drużyn warto odnotowania jeszcze wciąż Forest wśród budżetowych opcji też notuje bardzo, bardzo dobre wyniki. Jeśli chodzi o najgorsze drużyny, Leicester, Southampton, Ipswich, Wolverhampton, więc w sumie nam się to, można powiedzieć, powtarza. Tak w sumie jeszcze mogę pokazać 4 ostatnie kolejki, czy ktoś tutaj się wyróżnił. Jeśli ktoś na przykład teraz by potrzebował obrońcy, na przykład za Salibę, no to pierwszy Liverpool, druga Aston Villa, Bournemouth bardzo fajnie wygląda, a Bournemouth teraz będzie wchodzić niedługo na super kalendarz, więc nie mówię, że teraz, bo mają mecze z Aston Villą i chyba City, więc ciężko byłoby kupić kogoś z wisienek, ale do monitorowania, do monitorowania. Dalej Totki też bardzo dobra drużyna do fantasy aktualnie i też Everton dość wysoko. Everton wchodzi na ten swój najwyższy pułap i przypomina się po prostu poprzedni sezon, gdy w pierwsze 7 meczów nie było żadnego czystego konta, a w kolejne 31 było 13 i byli drugą defensywą całej ligi, więc co do drużyn nie wiem, czy jeszcze coś mógłbym odnotować, ewentualnie, mógłbym odnotować to, że gdy sobie przefiltrujemy drużyny od kolejki numer 6, tak, od kolejki numer 6, trzy ostatnie spotkania, czyli 6, 7, 8 i postartujemy sobie po setkach, to pierwszy mamy Arsenal, drugi mamy Chelsea, trzeci mamy Tottenham, czwarty mamy, co ciekawe, West Ham, też tutaj w miarę dobrze kreowali sobie tych teoretycznie bardziej jakościowych okazji, ale na ostatnim miejscu mamy Manchester City. Oni w trzech ostatnich meczach wykreowali tylko dwie setki, wprawdzie zdobyli 6 bramek, więc ostatecznie ten wynik jest dobry, bo jest to średnia dwóch bramek na jedno spotkanie. Niemniej taki jeden jegomość z Norwegii żadnej setki w tych trzech meczach nie miał i to na pewno martwi wielu posiadaczy. Więc to City jest dziwne, no ale wczoraj wygrali 5-0 ze Spartą Praga, no ale z drugiej strony wcześniej też tam rozgromili Slovana Bratysława, a to jakoś na wyniki w fantasy bardzo nie wpłynęło. Więc City aktualnie to dość ciekawa drużyna. Przejdźmy do zawodników. Jeśli chodzi o oczekiwane punkty, w tym sezonie, no to teoretycznie najwięcej powinien zdobyć Mohamed Salah i też teoretycznie najwięcej ich zdobył, więc tutaj te algorytmy są doganiane przez Mohameda Salaha. Drugi Palmer, trzeci Haaland, czwarty Jackson. Jackson też jest wciąż bardzo dobrą opcją i naprawdę jest w formie, jeśli chodzi o taki boiskowy sznyt. Podoba mi się Jackson. Dalej mamy Gordona. Gordon w ogóle ostatnio dobrze wygląda pod bramką, brakuje trochę skuteczności.
Też chyba karnego nie wykorzystał, coś mi tak świta po głowie. Wciąż Watkins jest świetną opcją. Watkins jest taki pominięty mocno przez szablon, ale kto ma Watkinsa, ten na pewno wie, że to jest świetny zawodnik i to jest zawodnik, który przede wszystkim przynosi punkty. Wśród obrońców tutaj rzuca mi się w oczy Trent, rzuca mi się w oczy Gabriel i to w sumie chyba tyle. Nie wiem, mogę jeszcze pokazać ewentualnie ostatnie cztery kolejki, kto nam się tutaj potencjalnie wyróżnił. Oczywiście Mohamed Salah, oczywiście Cole Palmer, ale dalej mamy Gordona, Raula, Solanki. Ci to są gracze, którzy dochodzą do dość dobrych okazji. Porównajmy sobie jeszcze punkty z tymi przewidywanymi punktami, bo łatwo ocenić pod tym kątem, kto jest w formie, a kto potencjalnie nie. Lub kto miał farta, lub nie miał. Więc co tutaj gracze, którzy w ostatnich czterech kolejkach wyprzedzili algorytmy, to Justin Keane, Antonio, McNeil, Pickford, Kovacic, Watkins też, ale Watkins tutaj jest bardziej kwestia formy, wydaje się też Cunha. Cunha też jest w fajnej dyspozycji. Rogers, Morgan Rogers w ostatnich czterech meczach trzy razy dawał punkty, bardzo fajnie, myślę, że ucieszył wielu posiadaczy. A kto jest na minusie? Gordon, Calvert-Lewin. Calvert-Lewin ostatnie 5 spotkań zmarnował 5 okazji, bardzo dobrych. Też Davis ma trochę pecha, tu akurat jest pech, bo on dużo kreuje, Leif Davis z Ipswich, tylko na razie te asysty jakoś nie przychodzą. I w sumie tyle. Co do zawodników możemy zakończyć i przejdźmy już może do dyskusji, co z Saką, co z Bukayo Saką i co w ogóle z nim zrobić. Ja szczerze powiedziawszy, jak już powiedziałem na wstępie, sprzedałem już Bukayo Sakę. To wynikało w sumie z tego, że ja i tak chciałem Cole'a Palmera. I tym się motywowałem, że jakoś nie chce mi się nawet czekać, bo wiedziałem, że cena Saki spadnie, Palmera dzisiaj poszła w górę, więc to było stosunkowo dla mnie proste, że wezmę sobie Palmera, bo go chciałem mieć na dłuższą metę. No i też po prostu tego bym się trzymał, że te rotacje zawodnikami premium to nie jest coś, o czym marzymy, bo mi się od razu przypomina ta sytuacja chyba kolejka numer 5, kolejka numer 6, gdy wszyscy kupili Palmera, Palmer zagrał dwa gorsze mecze, wszyscy sprzedali Palmera, Palmer zagrał dwa lepsze mecze, wszyscy kupują Palmera i jesteśmy w takim błędnym kole, że dobry jest ten zawodnik, który daje punkty, a niedobry ten, który nie daje, więc wydaje mi się, że tutaj ta cierpliwość jest bardzo dużą cechą, no ale też po prostu Palmer dla mnie długoterminowo jest zawodnikiem, który teoretycznie może dać najwięcej punktów, który gra bardzo blisko bramki, ma rzuty karne, no i też zobaczymy sobie nawet na udział w setkach w tych ostatnich czterech meczach, no to Palmer brał udział w 13, 7 miał, 6 wykreował, no a w przypadku Saki nie brał udziału w żadnej setce, gdy 9 wykreował, no ale wiadomo, że przejął też te obowiązki Odegaarda i w ogóle Arsenal bez Odegaarda no, nie wygląda, szczerze powiedziawszy, najlepiej, a jak już nie było Odegaarda i Saki, to i jeszcze musieli grać w 10, to już w ogóle było bardzo, bardzo ciężko, więc Palmer, Saka, ja zrobiłem ten transfer, nikogo nie namawiam, Bukayo Saka moim zdaniem zagra w tej kolejce i też może oczywiście dać punkty, jednak ja już sobie powiedziałem w głowie długoterminowo, że chcę mieć Palmera, więc wziąłem Palmera. Co do Sona, Son to jest na pewno gracz, którego wyróżnia drużyna, bo Totki są najlepsze w ofensywie na starcie tego sezonu a z tego duetu, tercetu właściwie co tu mamy, czyli Palmer, Saka, Son, to Sona przede wszystkim wyróżnia kalendarz, bo teraz najbliższe trzy mecze Palmer ma z Newcastle United, Arsenalem, Saka ma z Liverpoolem, Newcastle i Chelsea, no a Son ma właśnie Crystal Palace, Aston Villa i Ipswich, więc teoretycznie ma dwa bardzo, bardzo przyjemne spotkania, żeby gdzieś tam zdobywać te bramki. Co do Sona, to według mnie największy minus jest taki, że ma Johnsona, ma Kulusevskiego, ma Maddisona, czyli innych Sonów z drużyny Spurs, którzy kosztują mniej, a załóżmy, że ten potencjał w sumie Sona nie jest aż tak duży, żeby dopłacić moim zdaniem 3 miliony, bo wiemy, że budżet, jeśli chodzi o ten sezon, jest kruchy. Więc szczerze powiedziawszy, gdybym miał ktoś Sakę i chciał kupić Sona, ja bym wolał zostawić Sakę i wziął kogoś innego ze Spurs, czy Kulusevskiego, czy Johnsona, którzy kosztują po 6, 6,5, prawie 7 milionów i to jest moim zdaniem dobra kasa. Oczywiście Son to jest gracz, który gdzieś tam w dłuższej perspektywie w wielu sezonach dawał nam masę, masę radości i tak dalej, i tak dalej. Ale ja osobiście jestem zdania, że tutaj można poszukać delikatnej oszczędności. Dajcie znać, co wy myślicie. Jeszcze na szybko kilka zdań o Salah Haaland, bo tutaj też ta dyskusja gdzieś tam wrze trochę się uspokoiła po tym, że Haaland wczoraj zdobył bramkę, no ale że Haaland zdobył bramkę w meczu ze Spartą Praga, albo nawet dwie strzelił, chyba później już nie patrzyłem na to. Jedną bardzo ładną strzelił na pewno z pięty. Także prawda jest taka, że Salah w ostatnich trzech kolejkach zdobył więcej punktów niż Haaland. Prawda jest też taka, że Viking w tych trzech meczach nie miał chociażby jednej dobrej sytuacji, a przetrwać trzy weekendy bez sety to wiadomo, ciężka sprawa, no ale teraz jeden gra z Arsenalem, a drugi gra ze Świętymi, więc no dla mnie jest to dość proste, że jednak zostawiam tutaj Norwega, bo czy może być lepszy mecz na przełamanie niż Southampton u siebie? Chyba nie może, więc daję jeszcze minimum jeden mecz Haalandowi, zobaczymy, co będzie. Jeśli gdzieś tam powtórzy się ta prawidłowość w tych meczach z Chelsea, z Arsenalem i Southampton dla tych dwóch zawodników, wtedy będzie dyskusja i to na pewno taka bardzo, bardzo, bardzo gorąca. Przechodzimy teraz do obrońców, bo jeśli chodzi o obronę, to tutaj przede wszystkim mamy problemy z Salibą. Jeśli chodzi o tego zawodnika, to dostał czerwoną kartkę, wypada tylko na jedną kolejkę. To trzeba powiedzieć, że wypada tylko na jedną kolejkę, ale on przede wszystkim w tym sezonie nie miał ani jednego uderzenia, nie wykreował ani jednej okazji i dla mnie to nie jest gracz, który po prostu jest warty ceny 6 milionów, także myślę, że to jest dobry moment, żeby się z nim pożegnać, jeśli ktoś go jeszcze ma. Co do opcji i co do w ogóle, jeśli chodzi o obrońców w tym sezonie, to najwięcej punktów ma na razie Trent.
Ale Trent kosztuje oczywiście też najwięcej. Drugi jest Gabriel. Gabriel jest świetną opcją długoterminowo i w sumie jeśli ktoś nie miałby Gabriela, miałby Salibę, to nie wiem, czy nie byłby to jeden z prostszych transferów, żeby wziąć teraz Gabriela. No, choć warto odnotować, że ten kalendarz na najbliższe 3 rundy dla Arsenalu nie jest najlepszy pod kątem czystych kont i trzeba powiedzieć otwarcie, że jest raczej słaby. Na trzecim miejscu w punktacji mamy Konate, mamy Virgila, ale wiadomo, że oni grali w najlepszej defensywie ligi i gdzieś tam te punkty ciułali. No ale dodatkowo na przykład taki Konate miał brameczkę, miał asystę, więc spoko. Jest też wysoko Gvardiol, jeśli chodzi o punkty. Gvardiol dał już dwie bramki w tym sezonie, dwie bramki w sumie w ostatnich trzech meczach. Wciąż bardzo, bardzo dobra opcja. Więc jeśli miałbym kogoś kupić za tego Salibę, no to na pewno jest to Gabriel. Jeśli miałbym w sumie kogoś polecać tak na to, żeby kogoś kupić, to na pewno jest to Gabriel. Na pewno jest to Gvardiol. Gvardiol kosztuje 6 baniek i to też taki trochę jest argument jak z Sonem, że skoro mamy Rico Lewisa, który jest tańszy, możemy przyżulić, a niekoniecznie ta defensywa City daje aż tak dobre punkty, to myślę, że też można poszukać tutaj jakiejś tutaj, nie wiem, oszczędności po raz kolejny powiem. Oczywiście Gvardiol to jest gracz, który daje nam brameczki. Potrafi uderzyć, ma to uderzenie czy z lewej, czy prawej nogi, zza pola karnego, czy z pola karnego. No ale Rico Lewis kosztuje 1,5 miliona mniej prawie, więc to jest dobry zawsze argument. A co do Rico Lewisa, w ogóle w tym sezonie nie oddaje aż tak dużo uderzeń, nie kreuje aż tak dużo okazji, bo jego oddał 4 uderzenia, a miał łączny expected assist 0,35, wpadły z tego dwie asysty. Niemniej jego argumentem po pierwsze jest cena, po drugie to, że on gra. On gra w każdym spotkaniu na razie w tym sezonie we wszystkich rozgrywkach, w pierwszym składzie nie wyszedł tylko w tym meczu z Arsenalem. Więc to, że on zagrał wczoraj w Lidze Mistrzów 90 minut, a Gvardiol zagrał sobie 30, wcale nie musi o niczym świadczyć. Ale ja mówię od początku w sumie, że biorąc tego Lewisa, musimy sobie wkalkulować to, że on kiedyś sobie usiądzie na tej ławce. Byłby to wielki pech, gdyby to było właśnie w meczu ze Świętymi u siebie, bo może w końcu to czyste konto się przydarzy. Jeśli chodzi o szanse bookmacherów, to City ma zdecydowanie największe w tej kolejce, więc trzeba po prostu mieć to na uwadze i tyle. Jeszcze jedna opcja, o której trzeba powiedzieć, która na pewno gdzieś tam tu się znajdzie szybciej, na przykład po golach, bo Ait-Nouri ma dwa gole, ma dwie asysty, zdobył 23 punkty w tym sezonie, mimo tego, że ten kalendarz naprawdę był cienki dla Wilków, absolutnie najgorszy ze wszystkich drużyn, to on mimo wszystko potrafił przywieźć gdzieś tam te punkty. W 8 meczach dwa gole, dwie asysty, naprawdę bardzo, bardzo dobrze. 9 uderzeń łącznie, wykreował też 10 okazji. I no co też trzeba powiedzieć, no ten kalendarz, jeśli chodzi o Wilki, naprawdę teraz jest bardzo dobry. Czy tak mi pokaże Aita Nuriego? A, pokazała Aita Nuriego. Tutaj to jest ten kawaler. Jeśli chodzi o tego kawalera, to kalendarz naprawdę jest świetny. Brighton, Crystal Palace, Southampton, Fulham, Bournemouth, Everton, West Ham, Ipswich, Leicester, United i tak naprawdę do końca roku mamy obrońcę, który kosztuje 4-4, chyba że podróż w nocy, nie podróż, który kosztuje 4-4 i załatwi nam sprawę gdzieś tam tego trzeciego slotu w obronie, więc świetna opcja za Salibę potencjalnie. Przechodzimy dalej do opcji, kto potencjalnie za Jotę.
Jota też z urazem, jak już mówiłem na początku, kontuzja żebra, więc tutaj przeanalizujemy sobie pomocników do ceny 8 milionów. Kto tam aktualnie bryluje, jeśli chodzi o punkty w tym sezonie, to Luis Diaz. Luisa Diaza nie wiem, czym kupił, teraz w Lidze Mistrzów ponownie zaczął z ławki. Gakpo naprawdę jest w dobrej dyspozycji, ale skoro teraz zaczął dwa mecze właśnie z rzędu w wyjściowej 11 Holender, to może jest szansa, że Diaz wyjdzie. Niemniej kupić bym nie kupił na bank, kupiłbym Mbeumo, kupiłbym McNeila, to są dwie takie opcje, które wiadomo, trochę dwie różne półki cenowe, ale przy Mbeumo mamy argumenty takie, że strzelił już 6 goli w tym sezonie. Poza tym kalendarz wciąż jest bardzo dobry, jeden z lepszych. Gdzieś tam na najbliższe 5 kolejek na pewno jeden z lepszych. Teraz mają Ipswich, później też mają kilka fajnych domowych spotkań. A oni u siebie wyglądają dobrze, bo wygrali 3 na 4 spotkania i zdobyli łącznie 11 bramek, czyli w sumie najwięcej w lidze razem z City i Spurs. Także Kameruńczyk, jeśli ktoś go jeszcze nie ma, a pewnie 80% ludzi co najmniej słuchających to go ma, na pewno git opcja. Poza tym mamy Tottenham, czyli Brennana Johnsona, mamy Kulusevskiego. Świetne opcje, gdy sobie zobaczymy na staty gdzieś tam z ostatnich 4 kolejek, to najwięcej punktów zdobył Maddison, drugi jest Johnson, gdzieś tam niżej pewnie byśmy znaleźli Kulusevskiego, tak też bardzo wysoko, więc chłopaki dają punkty. Punkty daje też Morgan Rogers, bardzo dobra opcja i cieszę się, że go kupiłem za 5 baniek, nie wiem, czy nie będę trzymał go cały sezon, bo wciąż wygląda bardzo dobrze, daje punkty i to jest najważniejsze. Z takich opcji bardziej niszowych za Diogo Jotę można by było pokusić się o Bowena. Bowen tutaj mi się nie znalazł, ale Bowen w tym sezonie ma 2 gole, 3 asysty. Kalendarz jest w miarę, jeśli chodzi o Bowena, pokażemy sobie go w sumie zaraz. Jeśli chodzi o jego staty, to expected goal 0,14, w tym sezonie 0,28, expected assist co najwyżej średnie. Aczkolwiek ten kalendarz jest git, bo jest United, Forest, Everton, Newcastle, Arsenal, Leicester, Wilki, Bournemouth, Brighton, Southampton, więc w sumie taki turbo kalendarz zaczyna się od kolejki numer 14, ale załóżmy, że Bowen jest taką rzetelną opcją od lat i jeśli ktoś szuka różnicy, to w sumie czemu nie? Także skoro już szukamy różnic, to może przejdźmy do ataku. Tutaj też znajdziemy kilka, kilka ciekawych zawodników, gdy zobaczymy sobie na napastników poniżej 7 milionów. No i w sumie takich pięciu bym wymienił na pewno najlepszych. Aczkolwiek w sumie poza Woodem każdy jest turbo różnicą i w sumie tym tematem delikatnie puszczam oczko do posiadaczy Dominika Calverta-Lewina, który w ostatnich 5 meczach bramki żadnej nie dał. Jedyne, co zrobił, to zmarnował 5 dużych okazji tak zwanych. Więc co do zawodników, których na pewno można by było polecić, no to Welbeck, tylko Welbecka bym w sumie teraz nie wziął, bo nie wiadomo, co z jego zdrowiem. No i Chris Wood. Chris Wood to jest gracz, który w tym sezonie w 8 meczach zapisał już na swoim koncie 5 trafień. W ogóle oddał tylko 16 uderzeń, w tym 9 to były setki, 5 trafił, więc widać, że gdzieś tam ten system Nuno Espirito Santo, ten zorganizowany system Nuno Espirito Santo, który traktuje go jako takiego targetmana, No jak najbardziej tutaj sprawdza się pod kątem punktów fantasy i w ogóle jeśli chodzi o całą historię tego trenera, w sumie Wooda pod wodzą tego trenera, no to w 24 meczach miał 16 trafień i lepiej wypadają tylko w tej statystyce w tym czasie Palmer oraz Haaland, że więcej zdobyli goli, więc Wood za tą kasę wciąż jest bardzo dobrą opcją i wciąż ma bardzo dobry kalendarz, bo teraz ma spotkanie z Leicester, później ma West Ham, Newcastle, Arsenal, Ipswich, więc wciąż jest naprawdę, naprawdę git i Nottingham Forest jest super drużyną. Z innych ciekawych opcji na pewno Raul Jimenez. Raul Jimenez zanotował 5 zwrotów z rzędu. W ogóle jeśli chodzi o jego expected goals involvement na 90 minut, no to w tym sezonie jest to 0,80, naprawdę bardzo dobrze. W 5 startach zanotował 19 strzałów, 7 setek i kalendarz też bardzo dobry, jeden z lepszych, więc w sumie takie też podobne argumenty może jak przy Woodzie. Myślę, że to by była dwójka najlepszych napastników w tym momencie, jeśli chodzi o budżetówkę, czy, moim zdaniem, czyli właśnie Raul Jimenez plus Wood. Jeszcze mamy kilku graczy na przykład z Wolverhampton, Cunha, Strand Larsen, też bardzo dobre opcje, które też dawały już punkty w tym sezonie. Co do Cunhi, to na pewno warto powiedzieć, że w następnym miesiącu, i w sumie do Stranda Larsena to samo, że w następnym miesiącu będą mieli domowe spotkania z Crystal Palace, Southampton oraz Bournemouth. Cunha wykonuje rożne, wolne, potencjalnie może mieć karne. No i też co różni właśnie Cunhę względem Larsena, to to, że na przykład oddaje więcej uderzeń, bo Cunha ma 22 uderzenia, Larsen ma 10, jednak jeśli chodzi o duże szanse, to połowa z tych uderzeń Larsena to były te setki, zaś w przypadku Cunhi mieliśmy tylko dwie takie, można powiedzieć, duże szanse. Niemniej Cunha w poprzednim sezonie pokazywał już, że jest świetną opcją. Miał taki okres, gdzie w 12 meczach miał 7 goli, 5 asyst, zdobył najwięcej punktów w fantasy w tym sezonie, więc chyba bardziej bym mu zaufał, ale Strand Larsen jest tańszy, gra wyżej, jest takim typowym napastnikiem, więc też jakieś argumenty znajdziemy. Na szybko jeszcze chciałem pokazać jednego zawodnika, o, Wissa. Mimo tego, że gdzieś tam go nie było przez jakiś czas, to gdy postartowaliśmy sobie po punktach, to on się to jeszcze tutaj się znajduje, jeszcze się mieści. No to warto pamiętać, że wrócił już, a w tym sezonie w 4 startach miał 3 gole plus asystę i też ma bardzo, bardzo dobry kalendarz, co też mówiłem w przypadku Mbeumo, więc jeśli chodzi o tych napastników tańszych, jest naprawdę dużo opcji i jakbym miał Calverta-Lewina, to chyba bym się powoli ewakuował. Przechodzimy do kapitana. Tutaj troszeczkę kolejka się nam ułatwia, jeśli mamy gracza, który gra z Southampton u siebie i tym graczem jest Erling Haaland. Wiadomo, ta ostatnia forma nie jest najwyższa, można powiedzieć, że jest no po prostu gorsza niż przewidywaliśmy na taki kalendarz. Także to jest spory minus, niemniej wczoraj zdobył bramkę lub dwie. I poprawcie mnie w komentarzu, ile w końcu Haaland zdobył tych bramek, bo jedną na pewno strzelił piętą, a mi się kojarzy, że coś tam jeszcze później było. Na pewno City miało później karnego, ale już Haalanda nie było na boisku, Mateusz Nunes go wykonywał. Nunes miał w tym meczu gola plus dwie asysty, więc to, że tam Foden zanotował bramkę, to też wcale nie musi o czymkolwiek świadczyć, więc co do kapitana na tę kolejkę, to myślę, że najbardziej szablonową opcją będzie Haaland, ale jak już mówiłem wcześniej, gdzieś tam sumując te wszystkie moje argumenty, znajdziemy na pewno drogę, żeby gdzieś tam poddymić i pójść w inną stronę, wziąć takiego Palmera czy Briana Mbeumo, ponieważ w ostatnich trzech meczach City miało tylko dwie setki, a Palmer nie miał żadnej i widzieliśmy po prostu, że gdzieś tam to nie wygląda, jak powinno wyglądać. Jeśli chodzi o punkty Haalanda w ostatnich czterech meczach tylko 15, Palmer miał ich 41, Brian Mbeumo miał 27. No i w sumie tak, jeśli patrzymy sobie na argumenty, no to nawet porównując sobie Briana Mbeumo z Haalandem, punktów więcej miał Brian Mbeumo, 27 do 15, bramek miał więcej, expected goals miał więcej, setek miał więcej. Jeśli chodzi o gole drużyny, to mieli tyle samo, expected goals drużyna Brentford i City też miały bardzo, bardzo zbliżone. Jeśli chodzi o gole stracone rywali, to Święci stracili 10, z expected goals 8,80, Ipswich straciło 9, z expected goals 8,30, więc również bardzo, bardzo podobnie. No i tylko to jest kwestia tego, że to jest trochę inna półka. Haaland i Mbeumo to jest inna półka, poza tym tu i tu pewny skład, tu i tu rzuty karne, więc ja w sumie może poddymię na Deadline Live, zobaczymy. Palmer też oczywiście jest świetną opcją, więc zapraszam Was na Deadline Live, który będzie jutro o 18:30. Tam na pewno będzie jeszcze raz wybór kapitana i ostatnio, gdy tak się wahałem między Haalandem i Saką i wziąłem Sakę, to wyszło to całkiem nieźle. Zobaczymy, czy teraz też pójdę w coś bardziej różnicowego. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy macie zamiar poddymiać. Co do opaski triple na Haalandzie, to ja o tym nawet nie myślę. Czekam na podwójne kolejki. Myślę, że gdyby Haaland był w takiej formie jak na początku sezonu, tak. Można by było pomyśleć nawet ze świętymi, ale w aktualnej formie mi się wydaje, że zbędne ryzyko. Także na koniec jeszcze pokażę swój skład na tę kolejkę, jak to w ogóle wszystko będzie wyglądać, jakie są plany. Ja już zrobiłem transfer, jak już mówiłem, za Sakę wszedł Palmer. Skład wygląda tak. Na ławce jeszcze jest potencjalnie Mykołenko, może z kogoś skoczy. Zobaczymy, jak to będzie, więc dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. Bawcie się dobrze, słyszymy się jutro podczas Deadline Live i jeśli lubicie moje materiały, zostawcie łapkę w górę. Udanego czwartku, siemano, zielonych strzałek.